Oto nasi goście w dzisiejszej dyskusji: Katarzyna Topczewska, adwokat, aktywistka, autorka podręczników dla sędziów i prokuratorów z ustawy o ochronie zwierząt, reprezentuje w sądzie organizacje społeczne. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Anna Plaszczyk, Fundacja Viva. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A na łączeniu zdalnym jest z nami pan Władysław Nowobilski, prezes Stowarzyszenia Przewoźników do Morskiego Oka. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry.
Jeśli panie pozwolą, to zaczęlibyśmy właśnie od pana Władysława, bo z jednej strony fiakrzy deklarują, że kochają swoje zwierzęta, że bardzo o nie dbają, że zależy im na ich dobrostanie. Z drugiej strony różnego rodzaju niezależne badania specjalistów od zwierząt, od koni między innymi, twierdzą, że te konie nad Morskim Okiem są przeciążone, że ciągną o tonę za dużo, że często nie dożywają swojego naturalnego wieku. Mało który koń w ogóle dożywa do dziesięciu lat takiej wysługi, jaką pełni dla turystów wożonych nad Morskie Oko. Pan jako człowiek, który z tymi zwierzętami pracuje, jako człowiek, który reprezentuje to środowisko, jak pan się do tego odnosi?
Jest, żaden specjalista tego nie potwierdza. To są spekulacje, zwłaszcza specjaliści od chorób koni. Jeżeli chodzi o tę przeżywalność, no to ja tu mogę na swoim przykładzie, zresztą pani Ania tam chodzi na te badania i wie, jest na taką klacz moją Arię, która pracuje osiemnaście lat na trasie, ma w tej chwili dwadzieścia trzy lata. I średnia pracy moich koni to jest ponad dwanaście lat, więc nijak się to ma do całego, całego przekazu, że to jest trzy lata. No średnia taka wykazuje, natomiast lekarze weterynarii, specjaliści od tego nie wykazują, żeby te konie pracowały w przemęczeniu czy w przeciążeniu. Nie ma takiego naukowego przekazu.
To jeszcze jedno pytanie. Jak pan wytłumaczy takie zachowanie, które czasami no, pokazujemy w mediach, gdzie koń pada, woźnica go tłucze po pysku, żeby, żeby wstał? Czy to jest normalne?
<laughs> Wie pan, na to też się wypowiedzieli fachowcy. Wie pan, uderzenie konia, czyli pobudzenie go jakimś impulsem, żeby, żeby koń wstał, no trudno nazwać to tłuczeniem. Myślę, że to jest takie przesadne, przesadne słowo. Konia trzeba jakoś pobudzić. No jak co mu przyszło w pierwszej chwili do głowy, no to zrobił. Natomiast ja tego nie odbieram jako tłuczenie konia. No uderzenie, no człowiek jak leży, jak cudzimy człowieka, też uderzamy go i to pewnie o, nie, o wiele mocniej. Więc tu nie widzę jakichś tam problemów.
Ale kiedy koń leży, kiedy koń leży, to pewnie leży z jakiegoś powodu. No, ci, którzy obserwują takie obrazki, widzą konia, który padł z wycieńczenia. Pan mówi, że można go pobudzić do dalszej pracy.
No ale proszę, wie pan, gdyby padł z wycieńczenia, to by go niczym nie pobudził do pracy. To jest oczywiste.
Panie prezesie,
Więc jeżeli koń wstanie energicznie, więc nie, spa, nie upadł z wycieńczenia, tylko potknął się i upadł. To jest wyjaśnione, tylko że ludziom się nie chce popatrzeć to na ekspertyzy ludzi od tego odpowiednich, jak to się, dlaczego tak koń leży bezwładnie, bo to nie było z wycieńczenia.
panie prezesie, czy jakikolwiek kot, koń padł na trasie do Morskiego Oka albo z powrotem?
Wie pani co padł? Jeden koń padł i to w połowie trasy dostał, no stwierdzone było rozszczepienie aorty. Drugi się przewrócił, też nie padł na trasie, no było tam, no ale to z kolei był atak kolki. No i jeden, jeszcze trzeci, który no, spłoszył się, no więc on też nie padł, tylko to, to był wypadek, więc został uśpiony.
Hmm.
Poza tym to są takie obrazki, które widzimy koni, no, które się przewróciły. Jeden koń jeszcze się nie przewróci, wstaje, a drugi no, dostaje jakiś paraliż, który leży. Daje nam to czas na to, żeby go uwolnić, bo czasami gdyby koń się od razu zrywał, no to się pokaleczy w tej uprzęży, więc raczej dobrze jest, że on leży.
Dyskusję przenieśmy do studia, bo mamy tutaj osoby, które znają się na rzeczy i które też specjalizują się w tej tematyce, o, którym, o której rozmawiamy. Pani Anno, słuchała pani wypowiedzi pana prezesa. Jak pani zareaguje na te słowa?
Pan prezes przede wszystkim czyta tylko te raporty specjalistów, lekarzy weterynarii, które jemu pasują. Oczywiście przez lata w raportach weterynaryjnych lekarki Bożeny Latochy, która bierze udział w badaniach koni z Morskiego Oka, jest ewidentnie napisane, że te konie pracują w przeciążeniu, że oddechy i tętno nie wracają im do normy przez te dwadzieścia minut regulaminowej przerwy.
Bo taka była przerwa do tej pory.
Tak, taka była przerwa. Dlatego właśnie teraz zmieniono tę przerwę na sześćdziesiąt minut, ale to i tak nie jest wystarczające, bo konie ciągną o tonę za dużo, więc bez względu na to, jak długo będą odpoczywały, to i tak będą pracowały w przeciążeniu. Ta przerwa ma po prostu ochronić najsłabsze zwierzęta przed skutkami tej pracy. Jeśli chodzi o pobudzenie tego konia e, uderzeniem w twarz, no to absolutnie się tak nie robi. Ten koń przewrócił się i nie wstawał długo. Jeśli nie wstaje, a w naturze konia leży to, żeby po upadku natychmiast wstać. Jeśli nie wstaje, to znaczy, że się coś dzieje. Fiakrzy oczywiście przebadali tego konia, ale nie podali do wiadomości publicznej, kto przebadał tego konia. My nie znamy nazwiska lekarki weterynarii, która zbadała tego konia, a cała opinia publiczna, widząc, jak ten koń chodzi, dostrzega tam potężne problemy układu ruchu.
Porozmawiajmy, pani mecenas, o tym, jakie są teraz nowe ustalenia dotyczące pracy koni w Morskim Oku, które mogą zmienić nieco sytuację, ale nieco niestety zwierząt.
Po obradach tego okrągłego stołu zapadły takie ustalenia na razie czasowe, aby powtórzyć ekspertyzy związane z obciążeniem koni, aby przebadać raz jeszcze, w jakim przeciążeniu te konie pracują. I my nie mamy żadnych wątpliwości, że te badania potwierdzą to, co stwierdzili już dawno nasi eksperci, że konie są przeciążone właśnie o tonę. Na razie zdjęło się dwie osoby z wozu i dwójkę dzieci. No, w naszej ocenie jest to zdecydowanie za mało, biorąc pod uwagę tę tonę przeciążenia. Wydłużono przerwę na odpoczynek z dwudziestu minut do sześćdziesięciu minut.
Do sześćdziesięciu minut, jak mówiła Ania.
Ma być zamontowane specjalne urządzenie, które będzie badać stosunek temperatury do wilgotności, tak aby konie nie pracowały w tych najcięższych warunkach, bo teraz tak naprawdę nawet przy upałach, przy dużej wilgotności one i tak wychodzą w trasę. I po tych badaniach mamy się ponownie spotkać i ponownie rozmawiać o tym, co dalej.
Wiemy, że wyruszył bus, bus elektryczny, który może wozić turystów. To może być alternatywa dla ciężkiej pracy koni. Bus ekologiczny, który może zabierać ilu pasażerów, wiemy?
Dwa- dwudziestu dwóch pasażerów, przy czym część to są miejsca siedzące, część to są miejsca stojące, ale ja muszę tutaj od razu sprostować. Ten bus już zakończył swoją karierę na trasie do Morskiego Oka, dlatego
Mhm.
Jezu, dopiero zaczął, już zakończył?
tak, starosta, starosta się zgodził na dwa tygodnie testów, przy czym tym wozem, tym busem mogły pojechać tylko osoby z niepełnosprawnościami, więc jeżeli nie było osób z, pełn- z niepełnosprawnościami na
Był testowo wypuszczony.
To przestał działać.
trasie, on jeździł pusty. No i niestety po dwóch tygodniach starosta stwierdził, że absolutnie ten bus nie może kursować na trasie równolegle z końmi, ponieważ jest niebezpieczny.
My y, zapytaliśmy y, o opinię jeszcze jedną stronę y, tej dyskusji, bo staramy się y, wymieniać argumenty, ale staramy się też posłuchać tych, którzy korzystają z transportu nad Morskie Oko, czyli turystów, co sądzą o, o tej całej sytuacji.
Ciężko się patrzy, kiedy jest ten wóz cały zapakowany i po prostu e, konie są całe e, w pianie i w ogóle i widać, że dyszą, e, że jest im ciężko.
Widząc, jak te konie tutaj wożą e, ludzi do góry, to te konie w stu procentach były jak najbardziej odpowiednio traktowane. A mówię to e, z czystym doświadczeniem, bo troszeczkę na stajni pracowałem, miałem do czynienia z końmi, jeździłem na zawody.
Ja jestem przeciw tego. Ja nie lubię po prostu, jak eksploatują zwierząt. No, mi po prostu jest szkoda tych zwierząt.
Byliśmy teraz właśnie na Morskim Oku, widząc, jak z tych koników paruje, więc stwierdziliśmy tutaj z dziećmi, że jesteśmy za busami elektrycznymi.
Ja uważam, że po prostu mają tutaj jeździć i tyle, no. Na zasadzie takiej, żeby miały godne warunki, no. Jeżeli jest coś się dzieje nie tak, od tego jesteśmy my, furman zostaje usuwany. Człowiek się potknie i się przewróci. No tutaj mamy czasem kilka zgonów ludzi rocznie, no i co znaczy, że mamy ludzi nie wpuszczać, bo ktoś szedł w góry i umarł, albo spadł, albo się zabił.
Te właśnie fasianki są przeładowane zdecydowanie. Po drugie, monotonia te zwierzaki zabija. Jak
Wjedzie sobie tam dwa razy w ciągu dnia, to niech sobie wiedzie pomału.
Gdyby tu przewracało się trzydzieści koni dziennie na tej trasie, to okej. Sam bym powiedział, że coś jest nie tak z tymi końmi, że są przemęczone, że ten. Ale jedna, jedna wywrotka na ileś tam parę lat, czy jeden na, nawet śmiertelny upadek. Nie są męczone, bo ja wiem, ile koń może zrobić. Dawno konie chodziły w polu całymi dniami. I dlaczego te konie dziś mają zniknąć? Jak konie były od zawsze i pracowały.
Czy w Morskim Oku konie były od zawsze?
Od osiemdziesiątego dziewiątego roku. Taka to jest właśnie tradycja, na którą powołują się fiakrzy.
A to jest dla pana zawsze.
No, wcześniej tam był transport autobusowy i jakoś
Mhm.
Działał.
sobie dawał radę, tak.
Żeby też oddać sprawiedliwość całej sytuacji, no to nie wszyscy turyści chcą likwidacji koni nad Morskim Okiem. Kiedy w Boże Ciało bodajże fiakrzy mieli przerwę w transporcie turystów, no to było wielu awanturujących się, którzy koniecznie chcieli się tam dostać i pytali się, gdzie są te bryczki.
Niezadowolonych.
Ja jeszcze chciałbym pana prezesa zapytać o jedną rzecz. Co się dzieje z tymi końmi, które zostają, nazwijmy to, wycofane ze służby z jakiegoś powodu?
Zostają sprzedane. Mamy ograniczoną jakby ilość, wie pan, miejsca w stajni. Musi być każdy, czy tam cztery, czy pięć, czy sześć koni. Takie są możliwości, więc jeżeli koń jest wycofywany, jest sprzedawany. No, kto go kupi, na to nie mamy jakby wpływu, co się później z koniem dzieje.
Czy te konie trafiają do, do ubojni?
Do rzeźni idą?
E, może tak być.
A coś jest, bo to też jest pytanie, które podnoszą ludzie śledzący tę sprawę i starający się mieć swoje zdanie w tej kwestii. Co się stanie z tymi końmi, gdyby okazało się, że ten proces wożenia turystów nad Morskie Oko zostanie zatrzymany?
Jest jakiś plan?
Jest, oczywiście jest plan. Wyjaśnijmy tylko, sześćdziesiąt jeden procent koni pracujących w latach dwanaście dwadzieścia dwa trafiło do rzeźni. Bardzo wiele z nich bezpośrednio od fiakra trafiło do pośrednika, do handlarza koni rzeźnych. To są dokładnie czterysta trzydzieści trzy konie i w ich miejsce na trasę trafiły nowe i ta spirala cierpienia się kręci, kręci, kręci. My chcemy przerwać tę spiralę, można ją przerwać tylko decyzją o likwidacji tego transportu, a Fundacja Viva już dziesięć lat temu obiecała, że w wypadku likwidacji my przyjmiemy pod opiekę wszystkie konie, które w wyniku tej decyzji miałyby trafić do rzeźni i zapewnimy im odpowiednią opiekę i emeryturę na zielonych łąkach.
Panie mecenas, jaka jest alternatywa, gdybyśmy myśleli o tym, że chcemy ulżyć zwierzętom?
Tylko i wyłącznie samochody elektryczne. Mamy dwudziesty pierwszy wiek i nie ma żadnego powodu, żeby tak umęczać te zwierzęta. Dla tych koni nawet zdjęcie kolejnych osób z wozu to i tak będzie praca w przeciążeniu. Tam dużo gorsza dla tych koni jest praca w dół, kiedy one muszą na całym swoim ciele, na swoich nogach wyham-, wyhamowywać te, te, te tony, które mają.
Trzymać ten ciężar.
Tak? W związku z tym, zgodnie z naszymi badaniami, wynika z nich, że nawet gdyby zdjąć wszystkie osoby z wozu, to i tak one dalej, te konie, będą pracowały w przeciążeniu właśnie jeżeli chodzi o trasę z góry. Tam nawet pod asfaltem już się pojawiały takie osuwiska, co dowodzi tego, jak ciężko te konie pracują, kiedy muszą wyhamować ten cały ciężar. Także nie ma innej możliwości, tylko i wyłącznie likwidacja transportu, zastąpienie tego humanitarnym e, transportem na miarę dwudziestego pierwszego wieku.
Elektrycznym w Parku Narodowym bez szkód dla przyrody.
Dokładnie.
Panie prezesie, jeszcze ostatnie słowo do pana. Widzi pan jakąś przestrzeń, żeby te dwie strony się jakoś dogadały, żeby pana środowisko dokonało jakichś ustępstw, żeby coś zmodernizować, żeby inaczej poprowadzić ten biznes, żeby całkowicie go nie likwidować?
Nie straciło?
Tak, no przede wszystkim musi być zmiana narracji. Tu jest takie kłamstwo przekazywane absolutne, że konie w dół trzymają, bo konie nie trzymają w dół nic. Nieważne, czy jadą pustym wozem, czy pełnym, my hamujemy, więc to w ogóle jest bzdura kompletna. Natomiast z, z, z takimi organizacjami jak Viva nie da się dokonać kompromisu, bo my możemy, my przede wszystkim opieramy się na badaniach naukowych. I trzeba podkreślić od razu, że doktor Latocha nie jest specjalistą chorób koni, zwłaszcza koni sportowych, a takie, tacy lekarze tam powinni być. Byli lekarze z ramienia Vivy, którzy byli fachowcami i ten raport jest zupełnie różny od doktora Latochy. Jest badania i raporty sześciu przynajmniej, jak pamiętam, lekarzy specjalistów chorób koni, które się różnią diametralnie od raportu pani lekarz doktor Latochy. To tak jakbyśmy podważali e, opinię lekarza medycyny pracy z internistą. No, internista powie, że nie możesz iść do pracy, a...
Panie prezesie, pytanie było, pytanie było, czy się mogą państwo jakoś dogadać. Przypomnę to pytanie.
No ale y, wie pani, no ale chyba, chyba jest jasne, no nie damy się, nie damy się rady dogadać.
Bo musimy dążyć do tego, żeby rozwiązać tę sytuację. A.
Bo my dbamy o konie, my chcemy zachować konie, bo to, że oni przejmą konie, czy wykupią, nieważne, to y, kolejne konie, którym my dajemy pracę i dajemy życie, to one od razu pójdą do rzeźni, tak? No bo jeżeli ktoś, jeżeli my ich nie kupimy i nie damy im pracy, no to tych koni po prostu nie będzie.
Ale
Albo ktoś będzie
No nie, no są,
fundacja twierdzi, że się nimi zajmie.
chował konie,
są jeszcze inne możliwości, gdzie konie są. No nie tylko morskie oko.
ale, ale nie, ale zajmą się, wie pani, zajmą się tymi, nie. To już jest tak ograniczone dzisiaj, bo z dwóch milionów koni po wojnie zostało ich ileś set tysięcy, więc kolejne likwidacje pracy dla koni spowoduje obniżenie, kolejne obniżenie populacji konia.
Mm.
I to, że oni ich uratują tam niby i dadzą im tam jakieś warunki, no to przez dziesięć lat ich będą trzymać, a po dziesięciu latach już te trzysta koni będzie mniej w, w tym. Czyli żeby było to, my rozumiemy, my się zgadzamy absolutnie z lekarzami weterynarii, obliczenia, jeżeli jest to prawidłowe i jest, nikt nie stwierdził, nie ma, wiecie dokładnie, że nie ma e, żadnego badania potwierdzonego, że te konie tam e, pracują w przeciążeniu, to jest tylko domniemanie i takie domysły, więc należy przekazywać prawdziwą informację i wtedy dopiero możemy się dogadywać. Natomiast jeżeli ktoś mówi, że nawet pusty wóz jest za dużo, no to, to nie, jak możemy się porozumieć? My chcemy pracować końmi, a nie y, busami, które są, powiedzmy sobie w cudzysłowie, ekologiczne dla środowiska, bo nie są busy elektryczne obojętne dla środowiska i to o tym wiemy.
Nie rozstrzyg- nie rozstrzygniemy, panie prezesie, tej dyskusji teraz, bo czas niestety nam się kończy. Wysłuchaliśmy dwóch stron argumentów, dwóch stron tej, tej rozmowy.
Rozumiem.
Mam nadzieję, że państwo wyciągną swoje, swoje własne wnioski. Jak chcecie się podzielić swoimi opiniami, to oczywiście nasze media społecznościowe służą dokładnie do tego. Dziękuję paniom za przybycie do studia.
Dziękujemy bardzo za spotkanie.
Dziękujemy.
Dziękujemy, panie prezesie.
Dziękuję, panie prezesie.
Turyści mają decydujący głos.
Również dziękuję.
Dziękujemy bardzo za spotkanie.